Przedstawiam Wam buta Vioz Plus. Jest to but z kolekcji włoskiej firmy Zamberlan. Co go wyróżnia? Przede wszystkim bardzo gruba, licowana skóra. Po drugie, ta skóra dodatkowo wzmocniona i zabezpieczona praktycznie na całym obwodzie yy, otokiem gumowym. Świetna podeszwa wielowarstwowa, która super amortyzuje wszystkie wstrząsy i bez problemu możemy robić w tym bucie wiele kilometrów, spędzić mnóstwo godzin. Dodatkowo system Flex, który wspomaga tutaj zdecydowanie komfort, jeżeli chodzi o e, cały rejon kostki. E, tutaj nie mamy bardzo wysokiej cholewki, ale taka, która jest wystarczająca, także dla ludzi, którzy nie lubią bardzo wysokiej cholewki, ten but jest wręcz idealny. System sznurowania e, taki, który zapewnia, żeby te e, sznurówki się nam nie rozsuwały w czasie chodzenia, także jeżeli raz dobrze to zrobimy, to nie powinniśmy być, mieć problemów e, z wielokrotnym zawiązywaniem w czasie dnia. Wewnątrz tego buta znajdziemy Gore-Tex, czyli membranę, która wspomaga nam absolutnie wodoodporność, czyli w połączeniu z tą skórą licowaną w zasadzie stuprocentowa wodoodporność.